Panie pośle, dzisiaj będzie pan jako przedstawiciel Konfederacji na spotkaniu z minister Olgą Semeniuk wraz z przedstawicielami również branży weselnej. Z jakimi postulatami, z jakimi oczekiwaniami idziecie na to spotkanie?
Zakończyć lockdown tej branży, zakończyć lockdown, który paraliżuje nie tylko pracę tysiącom, dziesiątkom tysięcy przedsiębiorstw, setkom tysięcy pracowników, ale również setkom tysięcy par młodych, które w zeszłym roku, w tym roku chcą wziąć ślub. Chciały w zeszłym roku, nie mogły, nie mogą póki co w tym roku. No, siedemnastego kwietnia mam zaproszenie na ślub i na wesele i zamierzam zrobić wszystko, żeby móc się na nim bawić.
Czy wcześniej już była z państwa strony, ze strony Konfederacji próba właśnie spotkania z minister Semeniuk, ewentualnie co można usłyszeć z ust minister?
Branża weselna to jest taka branża, która tak naprawdę śladem innych dopiero się zorganizowała w jakiś taki, powiedzmy sobie, gospodarczy ruch oporu w ostatnich miesiącach. My te działania wspieramy, my te działania staramy się no, naszym doświadczeniem politycznym tutaj asekurować, stąd nasz udział w tym wszystkim. Oni próbują się dobijać do różnych miejsc w, w koalicji rządzącej. Byli już u Gowina, dzisiaj jesteśmy w Ministerstwie Gospodarki u pani wiceminister Olgi, u pani wiceminister Olgi Semeniuk i będziemy kołatać aż do skutku. To znaczy nie ma żadnych potwierdzonych danych, że tego typu lockdowny skutkują większym lub mniejszym zarażalnością. Te liczby skaczą, a to, co opowiada pan minister Niedzielski co miesiąc, co dwa miesiące najdalej, zmienia się totalnie i plany rządowe w tym zakresie są po prostu totalnie niekonsekwentne.
No właśnie, minister Niedzielski mówi, alarmuje o tym, że zbliża się trzecia fala koronawirusa. Czy to oznacza jedno, że powrócimy do tego twardego lockdownu, że te branże, które zostały warunkowo odmrożone, no z powrotem zostaną zamknięte?
Właściwie z tego lockdownu cały czas nie wychodzimy, to po pierwsze, a po drugie nie wiem, na podstawie jakich danych ma te prognozy minister Niedzielski. Czy na podstawie tych, które kazały na początku ubiegłego roku twierdzić, że nic się nie dzieje i koronawirus, jak mówił profesor Simon, jest zupełnie niegroźny, czy na podstawie tych danych, które kazały ogłaszać w wakacje ubiegłego roku panu premierowi Morawieckiemu, że epidemia się skończyła i w ogóle wszyscy niech się bawią i, i robią co chcą, czy według tych danych, które na jesieni kazały bić na alarm i mówić o, o, o katastrofie, czy dy, tych danych, które w listopadzie kazały ogłaszać tabele i w grudniu, według których lockdowny miały być stosowane i żółte, pomarańczowe, czerwone strefy zgodnie z pewną logiką poziomu zakażeń, którą po miesiącu już zupełnie przekreślono, wywrócono i wprowadzono po prostu, po prostu lockdown. To wszystko, co robi rząd, nie trzyma się kupy. Nie ma w tym ani sensu, ani składu, ani logiki. Więc to, co mówi dzisiaj pan minister Niedzielski, może się okazać, że miesiąc to było zupełnie nieaktualne. Znaczy, Niestety, ale nie sposób brać ministra Niedzielskiego w tym zakresie na poważnie.
Panie pośle, w takim razie jak oceniacie to, co rząd zamierza w ciągu tych najbliższych kilku miesięcy? No bo ja przypomnę, że premier Mateusz Morawiecki mówił o tym, by wytrzymać jeszcze kilka, kilkanaście tygodni do maja, do czerwca, bo wtedy na tyle uda się zaszczepić społeczeństwo, że będzie można myśleć już o otwarciu gospodarki.
Jak powiadam, nie można brać do końca na poważnie tego, co mówi rząd, to znaczy jak sobie...
Nie, nie tylko minister Niedzielski, ale również premier Morawiecki.
No premier Morawiecki ogłaszał w połowie zeszłego roku koniec epidemii, potem ogłaszał właśnie te poszczególne strefy, które miały obowiązywać w zależności od poziomu zakażeń. Poziom zakażeń spadł po, poniżej wszystkich tych czynników, nic to nie zmieniło w polityce rządu, w związku z czym naprawdę, naprawdę trzeba po prostu walczyć o to, żeby ten rząd zaprzestał lockdownu gospodarczego i to jest najważniejsza sprawa.
Dziękuję, panie pośle, za ten komentarz.
Dziękuję.